Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z komiksem Hotel na skraju lasu, tom drugi, autorstwa Magdaleny i Michała Hińcza. Jest to drugi tom, jak powiedziałem, ponieważ jest to kontynuacja debiutu tych autorów. W pierwszym tomie Hotel na skraju lasu poznajemy wstęp do całej tej historii. Ja o tym pierwszym tomie mówiłem mniej więcej 2 lata temu, gdzieś w marcu 2023 roku. Wówczas debiutujący polscy autorzy zaskoczyli, bo powiedziałbym, tym tytułem, ponieważ no jest to taki elektryzujący dosyć komiks. A bardzo dobrze zostało tutaj opisane na odwrocie tą czerwoną naklejką. Kontynuacja hipnotycznego, niepokojącego debiutu polskich autorów. Jeśli chcecie, możecie sobie tutaj zrobić stop klatkę. Jeśli chcecie poznać bliżej historię z pierwszego tomu, zapraszam do obejrzenia mojego materiału na ten temat. Możecie też sobie tutaj zrobić stop klatkę, ewentualnie przeczytać. No i właśnie tym hipnotycznym, niepokojącym klimatem, atmosferą tego komiksu ja zostałem wówczas kupiony i pomyślałem, no trzeba dać temu komiksowi szansę, chętnie zapoznam się z kontynuacją. I ta kontynuacja po mniej więcej 2 latach nadciąga. Zanim natomiast jeszcze do tego, oczywiście jest to miękka oprawa, bez skrzydełek. Komiks został wydany przez wydawnictwo Kultura Gniewu w cenie okładkowej 89,90. Mniej więcej objętość tych komiksów jest zbliżona. Ja pamiętam, że po pierwszym tomie wiele osób gdzieś tam zwracało uwagę, że jak pierwszy tom? Przecież myśleliśmy, że to jest zamknięta historia, a nie jest. No, to nie było wtedy jakoś tak wyraźnie powiedziane. Natomiast teraz tutaj można łatwo zauważyć. Na grzbiecie znajduje się jedyneczka, tutaj jest dwójeczka, to są takie fiolki z czymś. To jest też związane z fabułą. Fajnie, że to zostało w ten sposób wykorzystane, dobrze przemyślane. Jeszcze pod kątem wydania mamy tu taki efekt padającego deszczu, spływających kropel po okładce. Jest to taki lakier wybiórczy, błyszczące elementy, które dają nam właśnie taki ciekawy efekt. Także tak to się prezentuje. To, co myślę jest jeszcze bardzo ważne do podkreślenia, to fakt, że na przestrzeni tworzenia pierwszego tomu autorzy, a w zasadzie pan Michał, bo on z tego co wiem odpowiada za rysunki, dosyć mocno eksperymentował pod względem kreski, jaką zastosował, czy może bardziej techniki rysowania tego komiksu. Zobaczcie, jak mocno zmieniła się ta kreska na przestrzeni tego czasu. Generalnie pierwszy tom, z tego co ja pamiętam, z jakiegoś wywiadu, to był tworzony coś około 3 lat, więc ta technika była wtedy ciągle gdzieś tam zmieniana, dopracowywana, ale widać, że w tym drugim tomie ona została już tak wykrystalizowana i całość jest zrobiona właśnie jednym takim stylem czy jedną techniką graficzną. Tutaj widzimy bardzo dużo takiego zaciemnienia, takiego, jak to się mówi po angielsku, noise, czyli hałasu, ale to jest taki szum, o, to jest chyba najlepsze określenie, takiego szumu graficznego, czyli wszystko jest takie zamazane, pokryte takimi chropowatościami i tak dalej. Tutaj tego nie ma, a postacie są w podobnej inscenizacji, że tak określę. Są gdzieś tutaj w jakimś ciemnym pomieszczeniu, jest jakieś niewielkie światło ze świec, gdzie tutaj ewidentnie to wszystko jest podobna sytuacja, a wygląda to inaczej. Także pod tym względem to jest taka spora różnica, to znaczy graficznie ten komiks powiedziałbym, że już jest tak mocno dopracowany, choć czy ten styl graficzny jest bardzo dobry, to jeszcze się do tego odniosę. Natomiast sama historia. Historia dzieje się nad tytułowym skrajem lasu, w hotelu, ale nie tylko. I tu, żeby móc powiedzieć Wam jeszcze coś więcej, to trzeba by zerknąć na taką oto mapkę. Jest tu taka prowizoryczna mapka, która pokazuje nam miejsca akcji. Mamy na północy, jak widzicie, las, tu zresztą jest wskazany kierunek północ, no i wówczas tutaj znajduje się nasz hotel. On jest przy samym skraju lasu, jednocześnie przy rzece. Rzeka, która jak widzimy przepływa sobie gdzieś tutaj przez tę krainę, przez ten kontynent. Jest tutaj kilka miejsc zaznaczonych. Dom Endara, jest jakaś wioska, jest jakaś wieża, są, prawda, wyżyny, góry, które tutaj, no powiedzmy tak, że to są góry. I tu hen hen na samym dole znajduje się miasto na południu. Mamy też taką legendę, która nam pokazuje, ile czasu potrzeba, aby przemierzyć takim czy innym środkiem transportu, łódką lub powozem w 60 minut w godzinę dany odcinek drogi. No i właśnie, miejscem akcji jest ten hotel, ale ta mapka i te oznaczenia sporo nam tutaj mówią, ponieważ żeby określić mniej więcej czas akcji tego komiksu, to trudno jest to jednoznacznie stwierdzić. Generalnie nie ma tutaj elektryczności. Ja nie zauważyłem elementu, który wskazywałby na to, że nasi bohaterowie posiadają coś, co pozwala korzystać z jakiejś formy elektryczności. Zamiast tego pojawiają się różnego rodzaju świece, jakieś lampy naftowe, pochodnie, tego typu sprawy. Oczywiście postacie są ubrane właśnie w taki sposób dosyć staroświecki, no i żyją na takim odludziu. Ten kontynent jest relatywnie duży. Sam hotel to też ma swoją dziwną lokalizację, położony na skraju lasu. Nie wiemy, co jest bardziej na północ. Wiemy tylko, że na południe jest ta wioska, a później jest miasto. Sama wioska w komiksie jest przedstawiona. Miasto, jeśli dobrze pamiętam, chyba również bardziej w pierwszej części i nie są to miasta, nie są to miejsca, które byłyby jakoś technologicznie zaawansowane. Właśnie ludzie poruszają się albo łodzią, albo powozem, ewentualnie po prostu pieszo, czy też konno i tyle. No i ten taki lekko zacofany, czy po prostu archaiczny sposób życia naszych bohaterów, no myślę, że śmiało zaryzykuję tutaj stwierdzenie po prostu na wsi, bo tak byśmy dzisiaj mogli, choć współczesna wieś mocno jest raczej rozwinięta już, ale to jest takie życie na mocno zacofanej technologicznie wsi, gdzie po prostu żyje się bardzo prosto, ludzie myją się w jakiejś miednicy, oczywiście jest łazienka, jest tu wanna, jest nawet scena kąpieli, w której po prostu jest woda, ale to nie jest tak, że mamy tam, prawda, instalację wodną, tylko to jest taka woda stojąca i gdzieś z jakiegoś naczynia ta woda jest czerpana po to, żeby się obmyć, więc to nam sugeruje bardzo dużo. No i do tego wszystkiego, do tego dosyć archaicznego sposobu życia na współczesne czasy patrząc, sposobu ubierania, mówienia, zachowywania, wspólnych posiłków w jadalni i tak dalej, i tak dalej, dodany jest taki aspekt fantastyczny. Ten aspekt fantastyczny wiąże się tutaj przede wszystkim z istotami. To są niby konie, niby jakieś byki, coś takiego, wichy, tak zostały określone te zwierzęta. Większe niż koń, posiadające poroże, ale w zasadzie są to takie rogi, długie, pojedyncze rogi, które no nie jak prawda, kucyk pony, ten jednorożec, tylko to są takie dwa rogi na głowie. I te ewidentnie zwierzęta są czymś w rodzaju takiej fantastyki tutaj dodanej. Oprócz tego z fabułą poznajemy takie elementy zmian pogodowych. Generalnie w całym tym komiksie dominuje taka ciężka, mroczna atmosfera, co sugeruje, że jest tu jakaś fantastyczna aura pogodowa, która spada na tych mieszkańców. Bardzo często pada deszcz, są to obfite opady deszczu. Jest też trochę takich motywów ala zmutowanych zwierząt, bym powiedział, tak? Gdzieś tu jakieś atakujące ludzi wilki, niedźwiedzie, tego typu rzeczy. Więc to wszystko nadaje nam takiej atmosfery tajemniczości, hipnotycznej, mrocznej, ciężkiej atmosfery i klimatu w tym komiksie. I to doskonale się sprawdza. To naprawdę buduje świetny klimat takiego, powiedziałbym, nie tyle horroru, co bardziej dreszczowca, bo żeby mówić o horrorze, to musiałyby się tutaj faktycznie pojawić jakieś nadprzyrodzone siły, które wprost nie są nam tutaj objawione. Tyle mogę wam zdradzić, że tak wprost nie są tutaj objawione, natomiast Te elementy, które Wam podałem, bardzo mocno dla mnie rezonują z taką grą komputerową, jaką był Wiedźmin. Część pierwsza od wydawnictwa CD Projekt, nie wiem, czy wówczas już Red, czy jeszcze nie, ale nieważne. Tak czy inaczej, tam jest taka scena, kiedy Wiedźmin dociera do lasu na bagnach i ten klimat z tego lasu bardzo mocno oddaje to, co znajduje się właśnie w tym komiksie, więc jeśli kojarzycie tę grę, graliście i wiecie, o co chodzi, i tam jeszcze pojawia się taka tajemnicza organizacja Salamandra i oni tam wykonują różne rzeczy w tym lesie i powiedziałbym, że niejako widzę tutaj pewne punkty łączące właśnie ten komiks z tamtą grą. Dodatkowo możecie też znać taką historię jak Pies Baskervillów, to też w pewien sposób kojarzy mi się właśnie z tym, co dostajemy w tym komiksie. Tyle jeśli chodzi o historię, o moje odczucia. Sama historia trzyma w napięciu, tak, jest interesująca, chociaż też są takie momenty, że łatwo się w niej pogubić, ponieważ, i tu przejdę troszkę do takich drobnych minusów moim zdaniem, a jest dosyć sporo postaci, bohaterów, którzy występują w całej tej opowieści i przez to, że ta kreska, jak widzicie, nie jest jakaś super wyraźna, o tyle o ile nawet jak mamy tutaj takie ciemne sceny i jedna z postaci ma ogromne wąsiska, to wielu mężczyzn wygląda do siebie uderzająco podobnie i trudno jest stwierdzić, kto jest kim, i tylko bazując na samych imionach i ewentualnych powiązaniach pomiędzy innymi postaciami, których też jest tu całkiem sporo, bo są właściciele hotelu, są mieszkańcy tego hotelu, którzy gdzieś tam przyjaźnią się, czy są rodziną z tymi właścicielami, są goście hotelowi, są mieszkańcy wioski, jest szereg różnych postaci. Naprawdę momentami trudno się odnaleźć w tym, o kogo dokładnie chodzi i kto z kim jest, czy kto kim jest dla kogo. Więc to jest dla mnie trochę taki minus i ta historia przeskakuje tu pomiędzy różnymi lokacjami. Z jednej strony będziemy obserwowali dwie osoby, które konno wyruszyły gdzieś tam na jakąś wyspę. Z drugiej strony będziemy obserwowali trzy inne postacie, kolejnych bohaterów w lesie, jakieś inne postacie, które nawiązują do wydarzeń z przeszłości. Będziemy tutaj mieli kilka takich retrospekcji, więc naprawdę jeśli nie czytamy zbyt uważnie tego komiksu i w ogóle nie śledzimy tej historii ciągiem, to możemy mieć pewne trudności ze skojarzeniem, kto jest kim i gdzie dokładnie dzieje się akcja. Ale to nie jest coś jakiegoś bardzo strasznego, to jest, powiedziałbym, taki drobna niedogodność, o tak bym to określił.
W finale całej tej historii i tak powinniście, kończąc tę lekturę, już dosyć dobrze się w niej odnajdywać. Na plus, jeśli chodzi o grafiki, to są sceny, kiedy jest generalnie dzień, bo one wyglądają nawet całkiem, całkiem dobrze. Podoba mi się to, jak został tu wypełniony ten świat różnymi elementami wyposażenia wnętrz, odzieżą postaci, a to, jak zostało narysowane otoczenie, na przykład świetnie wygląda tutaj wnętrze jadalni hotelowej, chociaż ona trochę mi się gryzie, bo wygląda na takie bogato wyposażone. To, jak wygląda sklepienie, jak wyglądają ściany, jakby taka drewniana boazeria. Troszkę mi to nie pasuje do reszty tego hotelu, chociaż sam hotel posiada jeszcze szklarnię, a też takie specjalne pomieszczenie, ono nie do końca oddaje, nie jest w stanie jakby pokazać, bo to jest chyba ta pora roku, kiedy w tej szklarni niezbyt wiele roślin jeszcze jest takich w pełni rozkwitniętych i ta szklarnia wygląda na taką pustą, jak już ją widzimy, więc troszkę mi się te elementy gryzły, ale wygląda to naprawdę ładnie, jakby tak patrząc sobie na to wizualnie. Także taki to jest komiks. No nie wiem, co wy myślicie po tym, co usłyszeliście. Dla mnie, ja do końca dalej nie dostaję tutaj odpowiedzi, no bo jeszcze czeka nas trzeci tom i dopiero w tym trzecim tomie wszystko powinno się wyjaśnić. Taką mam nadzieję. Natomiast dostajemy tutaj kilka kolejnych okruchów, które zbliżają nas do rozwiązania. Na pewno ta historia zaczyna się tutaj rozwijać w takim kierunku, że rozumiemy więcej niż to, co rozumieliśmy wcześniej. I te nadprzyrodzone elementy też zaczynają tutaj w takim większym stopniu się pojawiać. Także dalej, nie oceniłbym tego komiksu jako bardzo dobry. Ja bym mu postawił takie 6 na 10, jeśli mam wystawić jakąś ocenę stopniową, że tak powiem, ale w dalszym ciągu, po pierwsze widzę tutaj postęp, po drugie jestem ciekaw, jak ta historia rozwinie się dalej, więc trzymam bardzo mocno kciuki za autorów, za panią Magdalenę i za pana Michała. Trzymam też za wydawnictwo Kultura Gniewu, żeby ten komiks dotarł do możliwie szerokiego grona odbiorców i kolejna część powstała możliwie jak najszybciej. Zachęcam Was do tego, żebyście się przekonali, jeśli lubicie tego typu historie, właśnie takie dreszczowce hipnotyczne, trzymające w napięciu, tajemnicze, z takimi elementami folkloru i delikatnego takiego fantasy podcięcia. Tyle ode mnie, zapraszam Was do innych moich materiałów i do usłyszenia. Na razie, cześć!